Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie na briefingu Marleny Maląg, minister Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej. Pani minister towarzyszy profesor Gertruda Uścińska, prezes Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Bardzo proszę, pani minister.
Szanowni Państwo, niezmiernie cieszę się, że możemy w ciągu dzisiejszego dnia po raz kolejny podać dobre informacje. Przez cały czas podajemy informacje, w jaki sposób przekazujemy wsparcie rządowe, wsparcie dla przedsiębiorców, aby ochronić miejsca pracy, aby nasi pracownicy na czas otrzymywali wynagrodzenie, bo przedsiębiorcy i pracownicy to tak naprawdę jest naczynie powiązane i nam przede wszystkim jako rządowi zależy na tym kompleksowym, szybkim wsparciu. Dlatego też instrumenty, które zostały zaproponowane w tarczy antykryzysowej, w tarczy finansowej, ale także w tarczy pomocowej realizowanej przez Bank Gospodarstwa Krajowego, to właśnie są te sprawne mechanizmy. I szanowni Państwo, na tę chwilę można powiedzieć, że wsparcie z tych trzech tarcz, które zostało przekazane, to 70,5 miliarda złotych. Tak naprawdę rekordowe wsparcie, którego jesteśmy świadkami. Niezmiernie się cieszymy, że te instrumenty właśnie tak dobrze funkcjonują. Tarcza antykryzysowa, to co jest bezpośrednio z budżetu państwa realizowane, to ponad 21 miliardów złotych. Pozwolę sobie przypomnieć, że to dofinansowania do wynagrodzeń, które są realizowane zarówno przez wojewódzkie urzędy pracy, powiatowe urzędy pracy i na ten moment to wsparcie już jest ponad 6 miliardów złotych. Pożyczki, o których już wiele w przestrzeni mówiliśmy, które są wypłacone na poziomie 5,5 miliarda złotych dla mikroprzedsiębiorców, pożyczki, które mogą być umarzane po spełnieniu warunku prowadzenia działalności, bo na tym nam zależy, aby firmy się utrzymały, abyśmy zachowali miejsca pracy. I potężne instrumenty, które są realizowane, bardzo sprawnie realizowane przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych, kierowany przez panią profesor Gertrudę Uścińską. Szanowni Państwo, to wielkie podziękowanie dla pani prezes, dla pracowników, ale dla pani prezes przede wszystkim właśnie za to zarządzanie. Dzisiaj możemy powiedzieć, że świadczenie postojowe jest wykonane na poziomie 97%, a więc właściwie można się pokusić, że jest ono realizowane na bieżąco. Ponad 2 miliardy 240 milionów złotych świadczenia wypłaconego już właśnie w tym czasie.
Ale także zwolnienie ze składki ZUS-owskiej, którym obejmowane są firmy. To zwolnienie ze składki ZUS-u opiewa na kwotę ponad 7 miliardów złotych. To są realne pieniądze, które zostały zabezpieczone i sprawne działanie Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, za co pięknie dziękuję, bo tylko dzięki właśnie sprawnemu działaniu, że środki są na bieżąco odpisywane, że są przekazywane, możemy ten trudny czas, w którym jesteśmy, związany z sytuacją gospodarczą, która jest spowodowana pandemią, tak zniwelować te negatywne skutki, abyśmy po etapach odmrażania mogli stopniowo przywracać gospodarkę do normalności, tej innej już normalności. Ale myślę o szczegółach właśnie związanych z wypłatą zarówno świadczenia postojowego, jak i zwolnieniem ze składki z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Myślę, że nikt lepiej tego nie powie niż pani profesor.
Dziękuję, pani minister. Szanowni Państwo, zacznę jeszcze najpierw od finansów, bo to jest taka też kluczowa informacja, jeżeli chodzi o pobór składek na Fundusz Ubezpieczeń Społecznych i na inne fundusze. Korzystając z okazji, że państwo dziennikarze są z nami, także taką informację zarządczą na ten temat bym chciała przekazać. Otóż jest tak, że w ramach e-składki, jak państwo pamiętacie, wprowadzonej 1 stycznia 2018 roku, jednego przelewu pobieramy składki na wszystkie fundusze. Do dzisiaj, do rana pobraliśmy około 112 miliardów złotych. To jest niestety o 5 miliardów mniej, o 4% niż w ubiegłym roku. Jeżeli chodzi o Fundusz Ubezpieczeń Społecznych, pobraliśmy do dzisiaj 73 miliardy złotych, to jest o około 5,5 miliarda mniej niż w ubiegłym roku. Także trzeba jasno powiedzieć, że w stosunku do planu, jeżeli chodzi o e-składkę, pobraliśmy od początku roku do dzisiaj o 11 miliardów mniej. Jeżeli chodzi o dotację z kolei budżetu państwa do Funduszu Ubezpieczeń Społecznych, ona jest zaplanowana na 34 miliardy, wykorzystaliśmy już 54% planu. W jaki sposób uzupełniamy ten niedobory, ten uszczerbek, ubytek środków? No przede wszystkim zarówno zarządzając Funduszem Ubezpieczeń Społecznych, a właściciele innych funduszy, korzystamy ze środków Funduszu Przeciwdziałania COVID-19.
obsługiwanego przez Bank Gospodarstwa Krajowego. Tak jak powiedziała pani minister o tych filarach, no tym pierwszym właśnie jest także ten fundusz obsługiwany przez BGK. Dla nas przewidziane jest prawie 40 miliardów z tytułu tych ubytków spowodowanych tymi działaniami łagodzącymi skutki COVID. Myśmy w tym miesiącu wykorzystali z tego COVID-u 8,3 miliarda. W ten sposób rekompensujemy te ubytki w składkach. Na czerwiec planujemy 11,3 miliarda, na lipiec 8,2 miliarda. To wszystko jest ważne z punktu widzenia stabilizacji finansów publicznych, w tym także gwarancji wypłaty świadczeń, bo cały czas przecież wypłacamy regularnie wszystkie świadczenia, nie tylko związane sensu stricto z COVID-em, wypłacamy emerytury, renty, odbył się proces waloryzacji, wypłaty, tak jak informowała pani minister, trzynastki, wypłacamy świadczenia krótkookresowe. Teraz w drugim punkcie już, tak jak pani minister poprosiła o tarczę i działania związane z tarczą. To są przede wszystkim wnioski. Szanowni Państwo, jako jedna z największych instytucji, czy największa instytucja publiczna, od 1 kwietnia do dzisiaj przyjęliśmy ponad 3 700 000 wniosków. Zarejestrowaliśmy te wnioski. Jeżeli chodzi oczywiście o największą skalę, to są świadczenia postojowe i zwolnienia z obowiązku opłacania składek. I tutaj krótko powtórzę, wypłaciliśmy na dzisiaj 1 200 000 świadczeń postojowych. Wypłaciliśmy. To jest 97% wszystkich złożonych wniosków do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych na 2 miliardy 260 milionów złotych. Wykonaliśmy tutaj ogromną pracę. Myślę, że te 3% to jest kwestia odmowy z powodu niespełnienia warunków czy też postępowania wyjaśniającego. Oczywiście też prowadzimy taką analizę, jeżeli chodzi o podział terytorialny, ponieważ te świadczenia trafiają do wszystkich uprawnionych w zależności od miejsca, gdzie mieszkają, gdzie składają wnioski. Najwięcej tych wniosków, 98% zostało załatwionych w województwie mazowieckim, to jest 155 tysięcy wniosków o świadczenie postojowe na kwotę ponad 304 miliony złotych. Potem odpowiednio w województwie śląskim, małopolskim, wielkopolskim i przykładowo w dolnośląskim 140, 150 milionów złotych, 76 tysięcy wniosków postojowych.
Drugi rodzaj bardzo trudnej pracy to jest zwolnienie z obowiązku opłacania składek. Przypominam, że mamy 4 grupy uprawnionych. Te zwolnienia z obowiązku opłacenia składek trzeba dzisiaj, korzystając z tej okazji, przypomnieć, jest dość powszechnie realizowane. W marcu zostało złożonych 1 600 000 wniosków o zwolnienie z obowiązku opłacania składek. Szanowni Państwo, my na dzisiaj dokonaliśmy tego zwolnienia czy też umorzenia w odniesieniu do 92% pracodawców. Oni otrzymali już informację, że są zwolnieni, że mają umorzone te składki, a ten okres jest brany pod uwagę przy ustalaniu prawa do świadczenia, w przyszłości ustalania emerytury, realizacji prawa do opieki zdrowotnej. Mamy około 8% łącznie wniosków, w tym 1,6 to jest odmowa, a 6,5 jest w trakcie postępowania wyjaśniającego z różnych powodów, także braku dokumentów od pracodawców. Gigantyczna skala wniosków o zwolnienie także za kwiecień 1 650 000. To wszystko trzeba przyjąć, przerobić, przeanalizować. Zwolniliśmy na dzisiaj ponad 90% pracodawców, mają już informacje na platformie usług elektronicznych. Około 10%, 9,7 jest w trakcie postępowania, 1,5% jest odmowa. Czyli na dzień dzisiejszy z punktu widzenia finansowego wykazaliśmy, że kwota zwolnień z obowiązku opłacania składek, tak jak przekazała pani minister, to jest 7 miliardów 200 milionów złotych. Na platformie usług elektronicznych przedsiębiorcy mają informację, że są zwolnieni, czy to za jeden, czy za drugi miesiąc, czy też o takiej sytuacji, że jest odmowa albo postępowanie wyjaśniające. Ja myślę, że z punktu widzenia i tej sytuacji finansowej, ale z drugiej strony tej dużej skali zwolnień ze składek trzeba odpowiedzieć na takie pytanie, czy to się przenosi na taką stabilizację też płatników składek, na liczbę ich na rynku pracy. Prowadzimy też taką z punktu widzenia naszych rejestrów, mamy znakomitą bazę danych i z niej korzystamy, że w okresie, w relacji kwiecień do lutego nie nastąpiła z punktu widzenia tej formalnej statystyki jakaś zmiana liczby płatników składek czy liczby ubezpieczonych. Na koniec tygodnia będziemy mieć też tą statystykę za maj i też będziemy o tym informować. Chcę powiedzieć wprost tak, że w tym okresie między kwietniem a lutym liczba płatników składek zmniejszyła nam się tylko 25 tysięcy, a więc jest to typowo związane też z fluktuacją. Nie następują tutaj jakieś daleko idące takie tąpnięcia. Podobnie analizujemy, czy ci przedsiębiorcy, nasi płatnicy składek, których mamy około 2,5 miliona, dokonali więcej niż wcześniej w tym okresie do lutego wyrejestrowań. Dokonali ich około 173 tysiące, to jest 1% z ogólnej liczby objętych obowiązkiem ubezpieczenia społecznego. To też jest wskaźnik, który wyraźnie mówi o raczej takiej fluktuacji w zatrudnieniu niż o tym, że nastąpiły te jakieś daleko idące, alarmujące skutki negatywne. Także państwo dziennikarze pytają często o cudzoziemców, czy w wyniku tych wszystkich działań rzeczywiście doszło do jakiegoś masowego wyrejestrowania tych cudzoziemców, którzy legalnie są w naszych rejestrach. No nie nastąpiło, ta czynność się nie dokonała. Kwiecień do lutego pokazuje, że ubyło z rejestrów około 48 tysięcy cudzoziemców, to jest około 7%, ale to jest wskaźnik porównywalny do tych, które osiągaliśmy też, kiedy kończy się praca sezonowa, kontrakty się kończą zawarte na czas określony i ta liczba cudzoziemców dzisiaj pozostających w naszych rejestrach wynosi około 630 tysięcy. Również odnosząc się do tych pytań, które otrzymujemy i na które udzielamy odpowiedzi, jeżeli chodzi o absencję chorobową, w tym także absencję związaną z opieką nad członkiem rodziny czy dzieckiem, no to oczywiście w marcu mieliśmy do czynienia z najwyższą w ogóle historycznie patrząc, kiedy rejestrujemy tą absencję, to było 3 miliony 300 tysięcy, 3 miliony z tytułu własnej absencji, pozostałe opieki nad członkiem rodziny czy nad dzieckiem. Ale też musimy powiedzieć, że w kwietniu mamy wyraźne zahamowanie, mamy 1 900 000 zwolnień, w tym 1 800 000 z tytułu własnej choroby. I jeżeli chodzi o maj, to dzisiaj możemy powiedzieć, że mamy całkowicie ustabilizowaną sytuację. 1 400 000 zwolnień, w tym 1 300 000 z tytułu własnej choroby, więc to jest jeden z najniższych w ogóle wskaźników absencji, jeżeli weźmiemy pod uwagę stan od 1 grudnia 2018 roku, kiedy wprowadziliśmy elektroniczne zwolnienia. Zresztą na marginesie, gdyby nie było tamtej reformy, proszę sobie wyobrazić, w jaki sposób byśmy te papiery obsługiwali w milionowych sztukach. Czyli de facto możemy powiedzieć tak, że tutaj absolutnie te skutki finansowe najtrudniejsze będą za okres marca, natomiast mamy już do czynienia z taką daleko idącą stabilizacją. I absolutnie musimy zakończyć bardzo pozytywnymi informacjami, to jest waloryzacja. Też państwo o to pytacie, a więc tak jak pani minister ogłosiła, to ja potwierdzam, że waloryzacja składek, a także kapitału początkowego, ten wskaźnik wynosi 108,94, czyli 8,94. On jest na bardzo dobrym poziomie. W ubiegłym roku to było 9,2.
Natomiast także został ogłoszony wskaźnik, jeżeli chodzi o subkonto. Przypominam, że mamy odrębną waloryzację tego, co mamy na koncie i kapitału początkowego, a dla osób urodzonych po 68 roku prowadzimy jeszcze przecież subkonto w związku z reformą OFE. Na subkoncie także ten wskaźnik jest naprawdę bardzo dobry, 5,73 w ubiegłym roku, 5,01. Co to wszystko oznacza? Że skoro pani minister ogłosiła ten wskaźnik główny, tak, 108,94, że my w tej chwili w czerwcu dokonamy waloryzacji tego kapitału, który mamy na stanie konta na koniec stycznia tego roku i pomnożymy przez 8,94. Czyli jeżeli ktoś z państwa ma 450 tysięcy, na pewno takie osoby są, dopiszemy mu w czerwcu 40 200 złotych. Jeżeli ktoś z państwa ma 850 tysięcy, dopiszemy mu 76 tysięcy. Dokładnie to jest ta waloryzacja naszego konta i kapitału emerytalnego. Oczywiście, tak jak powiedziała pani minister, ja potwierdzam, oprócz 3 milionów 700 tysięcy, prawie 4 milionów wniosków z tarczy, przecież przyjmujemy także na salach obsługi klientów poprzez COT-y, PUE, również we wszystkich innych sprawach, które są na bieżąco informowane, obsługiwane, ale także dzisiaj zakomunikujemy, że odchodzimy w tym roku od papierowego wysyłania informacji o stanie konta ubezpieczonego. Ustawa systemowa zobowiązuje, aby każdy ubezpieczony powyżej 35 roku życia otrzymał informację, ile zgromadził składek i jaka jest jego hipotetyczna emerytura, i ubezpieczony taką informację otrzyma, ale zapraszamy poprzez platformę usług elektronicznych. Prosimy o zakładanie profili. Na salach obsługi klientów także będą doradcy, którzy będą pomagać zakładać te profile i w ten sposób wywiążemy się z naszego obowiązku. Pani minister, szanowni państwo, dziękuję uprzejmie.
Dziękuję pani profesor. Szanowni Państwo, myślę, że właśnie wypowiedź pani profesor to jest dowód tego, jak sprawnie działa instytucja, jak sprawnie jest zarządzany Zakład Ubezpieczeń Społecznych. Właśnie fakty mówią same za siebie. Wypłacanie świadczenia postojowego, zawieszenie składki ZUS-owskiej, ale również ta realizacja zadań podstawowych, które Zakład Ubezpieczeń Społecznych wykonuje każdego dnia, działa sprawnie, za co jeszcze raz pani profesor serdecznie dziękuję i wszystkim pracownikom.
Dziękujemy za udział w dzisiejszej konferencji. Dziękuję pani minister, pani prezes ZUS.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy pięknie, dziękujemy. Już się ogarniamy.